Jeżeli dziecku wystają nóżki z fotelika, to oznacza, że ono z niego wyrosło? Absolutnie nie! Są zupełnie inne wyznaczniki tego, czy nasz maluch wyrósł z fotelika. Nogi mogą wystawiać sobie ile chcą, bo może Twój maluch będzie miał wyjątkowo długie nóżki. Natomiast ważne jest to, że jak już wyjmiemy wszystkie wkładki i pasy będą wychodzić mocno z barku i nie da się tego już wyregulować, żeby wychodziło równo z barkiem, to jest pierwszy objaw, że dziecko wyrosło. Drugi to kiedy główka zacznie wystawać poza obrys fotelika. U Wojtusia jeszcze mamy dużo miejsca, bo jeszcze jest na wkładce. Po trzecie, koniecznie sprawdź, do ilu kilogramów jest Twój fotelik samochodowy. Więc jeśli jest na przykład do trzynastu kilogramów, a Twój maluch przekroczy tę magiczną barierę trzynastu kilogramów, to też oznacza, że już czas na zmianę fotelika. Wojtuś ma osiem miesięcy i waży osiem kilogramów. Dla Wojtusia jeszcze mamy kilka dobrych miesięcy do tego, żeby jeździł w tym foteliku. Generalnie producenci zrobili tak foteliki, te pierwsze tak zwane łupiny czy nosidełka, żeby dla dziecka z pięćdziesiątego centyla starczyło aż do pierwszych urodzin. Oczywiście, jeżeli wasze dziecko będzie z tych drobniejszych, tak jak moja starsza córa, która była poniżej trzeciego centyla i jeździła do półtora roku w tym foteliku, ale możecie mieć też maluszka z dziewięćdziesiątego siódmego centyla, który okaże się, że na dziewięć miesięcy i już musi zmienić fotelik. Jeśli macie jakiekolwiek pytania na temat fotelików Avionaut, to chętnie Wam na nie odpowiem, dlatego pytajcie w komentarzach.